Witamy Cię serdecznie na kanale yoga home kropka p l. Ja nazywam się Karola.
A ja jestem Andy.
Ten kanał to internetowa szkoła jogi, która umożliwi Ci bezpieczne i efektywne praktykowanie jogi w najbardziej przyjaznej dla Ciebie przestrzeni, jaką jest zacisze Twojego domu.
Być może zastanawiasz się, dlaczego warto ćwiczyć jogę. Regularna praktyka pomoże Ci rozciągnąć, ale też i wzmocnić swoje ciało. Praca z oddechem uspokoi, a uważność skierowana do środka nauczy Cię bardziej dbać o siebie.
Rzeczą, która nas wyróżnia, są regularne praktyki jogi prowadzone na żywo, co bardzo mocno buduje motywację do ćwiczeń. Wspólnie z ludźmi z całej Polski, a także i spoza Polski spotykamy się, praktykujemy jogę, a później na tak zwanych jogowych plotkach dzielimy się swoimi doświadczeniami.
Dlatego najlepiej teraz kliknij subskrypcję, zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. W karcie społeczności znajdziesz grafik filmów i live'ów na aktualny miesiąc. Na naszym kanale praktyki jogi prowadzimy głównie w stylu vinyasa, ashtanga i yin yoga. A z racji tego, że wiemy, jak ciężko jest znaleźć czas w ciągu dnia, przygotowaliśmy dla Was serię praktyk na różne pory dnia o różnej długości. Są filmy piętnasto-dwudziestopięciominutowe, ale również długie praktyki jogi, nawet dziewięćdziesiąt minut.
Na naszym kanale jest już ponad czterysta filmów, które posegregowaliśmy dla Ciebie w przejrzyste playlisty. Każdy film opatrzony jest poziomem trudności. Jedna gwiazdka nadaje się dla osób początkujących. Im więcej gwiazdek, tym wyższy poziom trudności.
Ponieważ wierzymy, że nauka jogi w domu ma głęboki sens, ale nie powinna być chaotyczna, stworzyliśmy kurs jogi dla początkujących, który wprowadzi Cię w styl vinyasa jogi i pomoże zbudować fundamenty świadomej praktyki.
Naszą wiedzą dzielimy się też chętnie na Instagramie, gdzie serdecznie Cię zapraszamy. Kliknij subskrybuj, dzwoneczek, a jeżeli chcesz wiedzieć jeszcze więcej, to serdecznie zapraszam Cię do naszego newslettera.
Wszystkie niezbędne linki znajdziesz w opisie tego filmu i mam nadzieję do zobaczenia na macie.
Do zobaczenia!